Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu w piątek. Czas na podsumowanie dzisiejszego dnia. Tradycyjnie rozpoczniemy od informacji, które dla Ciebie przygotowałem. W dalszej części naszego spotkania zobaczymy, co w tym momencie dzieje się na topowych rynkach zagranicznych oraz jak wyglądała dzisiejsza sesja na G P W. Jak doskonale zdajemy sobie z tego sprawę, dzisiejsza sesja jest ostatnią w tym roku, ostatnią w tym miesiącu i w tych właśnie nastrojach zamkniemy cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Pytanie, czy pozytywnie, czy negatywnie, to za chwilkę w drugiej części naszego spotkania zobaczymy. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka, subskrypcji, tak aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakąś swoją opinię, swoje przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji na rynku, bądź już jakiegoś podsumowania tegorocznego, co według Ciebie miało największe znaczenie na globalnych rynkach, bądź też najistotniej na nie wpłynęło, to koniecznie podziel się swoją opinią w komentarzu. Dodatkowo przypominam, że dosłownie jeszcze może kilka minut, może kilkanaście minut, może jeszcze nawet kilka godzin zostało, aby skorzystać z obniżek, które przygotowałem na dostępy na okres trzech bądź też sześciu miesięcy na przegląd sektorowy, czy też poszczególne portfele, tak więc na pewno warto z tego skorzystać. I teraz już nie przedłużając, przechodzę do pierwszych istotnych informacji. Chiński lotniskowiec zbliżył się do terytorium U S A. To ostrzeżenie w sprawie Tajwanu. Jak widzimy, sytuacja cały czas jest mocno napięta i nie wiadomo, jak tak naprawdę pod tym kątem zapowiada się rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Chiński lotniskowiec po raz pierwszy zbliżył się do należącego do U S A terytorium Guam na Pacyfiku, gdzie mieszczą się amerykańskie bazy wojskowe. To ostrzeżenie dla Waszyngtonu w sprawie Tajwanu podał propagandowy chiński dziennik. Na Guam znajdują się dwie kluczowe bazy wojskowe U S A, w których stacjonują strategiczne bombowce i okręty podwodne, przypomina R F A. Putin rozmawiał z Xi Jinpingiem, zaprosił go do Moskwy. Prezydent Rosji Władimir Putin spotkał się w trybie online z przywódcą Chin Xi Jinpingiem i zaprosił go do Moskwy wiosną przyszłego roku, podała agencja Reutera, oceniając, że wizyta byłaby pokazem solidarności Pekinu z Moskwą w czasie rosyjskiej inwazji na Ukrainę. No i pytanie, jak będzie chciał zaimponować Putin przywódcy Chin? Zobaczymy, na pewno warto pilnować tych dat. W początkowej części wideokonferencji, którą transmitowała rosyjska telewizja państwowa, Putin oświadczył, że oczekuje Xi w Moskwie wiosną przyszłego roku. Wizyta państwowa zademonstruje światu bliskość relacji rosyjsko-chińskich, dodał. Putin rozpoczął rozmowę od ośmiominutowej wypowiedzi, w której ocenił, że stosunki Rosji i Chin stają się coraz ważniejsze i wyraził zamiar pogłębienia współpracy wojskowej pomiędzy obu krajami. Odpowiedź Xi była cztery razy krótsza.
Podkreśla Reuters. Przywódca Chin wyraził skłonność do wzmocnienia strategicznej współpracy z Rosją wobec sytuacji międzynarodowej, którą określił jako trudną. System antydronowy dla polskiej armii opracuje firma z Zielonej Góry. System unieszkodliwiania dronów to jedna ze specjalności firmy Hertz z Zielonej Góry, której urządzenie testuje wojsko. Od niej pochodzą też urządzenia G P S montowane w tureckich dronach Bayraktar, powiedział P A P prezes spółki. Analityk I N G prognozuje spowolnienie gospodarcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale inflacja ma spadać. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok przyniesie wyraźne spowolnienie koniunktury. Wzrost P K B wyniesie jeden procent, podczas gdy w tym roku może to być nawet pięć procent, powiedział P A P ekonomista banku I N G Adam Antoniak. Bardzo słaby będzie początek roku. Można się spodziewać nawet spadku P K B w ujęciu rocznym. Sądzimy, że spadek ten wyniesie około dwóch procent. Potem w kolejnych dwóch kwartałach tempo wzrostu gospodarczego będzie oscylować w okolicy jednego procenta, a dopiero koniec roku przyniesie silniejsze ożywienie z tempem wzrostu przekraczającym trzy procent P K B. Jego zdaniem spowolnienie gospodarcze wpłynie także na rynek pracy i będzie skutkować wzrostem stopy bezrobocia. Jednak ten wzrost nie będzie duży ze względu na specyfikę polskiego rynku pracy. Soboń o drożyźnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dotknie nas, ale w mniejszym stopniu niż w tym roku. Z pewnością dotknie nas drożyzna w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale w dużo mniejszym stopniu niż w roku bieżącym, ocenił w piątek wiceminister finansów Artur Soboń. Zapewnił, że polska gospodarka ma zdrowe fundamenty. Dopytywany, ile kierowcy zapłacą za paliwo w związku z powrotem od pierwszego stycznia wyższej stawki V A T na ten surowiec, Soboń tłumaczył, że dzisiaj jesteśmy w sytuacji, w której na cenę finalną paliwa w największym stopniu ma wpływ cena rynkowa baryłki ropy i sytuacja naszego złotego, czyli czy ten złoty jest silny, czy ten złoty jest słaby. A jak obserwujesz notowania ropy, no to chyba wiesz, jak to faktycznie wygląda. Zresztą możesz się wypowiedzieć w tej kwestii w komentarzu. Zaraz przejdziemy do rynku paliw i zaczniemy również analizować to wszystko, co się na rynku tam dzieje. Popatrzmy dalej. Miliardowe długi obywateli i firm wobec samorządów. Zaległości konsumentów i przedsiębiorców wobec gmin wzrosły do czternaście i siedem dziesiątych miliarda złotych z dwanaście i cztery dziesiąte miliarda złotych w lipcu, podaje Krajowy Rejestr Długów. Najwyższe są długi konsumenckie, alimentacyjne i administracyjne, na przykład mandaty Straży Miejskiej czy opłaty za użytkowanie wieczyste. Kolej bije kolejne rekordy. W listopadzie przewieziono dwadzieścia pięć procent więcej pasażerów rok do roku. Ponad trzydzieści jeden milionów osób pasażerów podróżowało pociągami w listopadzie bieżącego roku. To o sześć i trzy dziesiąte miliona więcej wobec listopada ubiegłego roku i o dwa miliony więcej w porównaniu do przedpandemicznego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, poinformował Urząd Transportu Kolejowego. Od stycznia do listopada bieżącego roku kolej przewiozła ponad trzysta trzynaście milionów osób, dodano. No pięknie, to popatrzmy dalej.
Koniec roku na rynku sprzedaży nowych mieszkań przyniósł odrobinę optymizmu, oceniają eksperci firmy doradczej J E L. Szacują, że po słabym trzecim kwartale, w którym sprzedaż na sześciu największych rynkach w kraju wyniosła około sześć i sześć dziesiątych tysiąca jednostek, w czwartym kwartale deweloperzy sprzedali około osiem i cztery dziesiąte tysiąca mieszkań. Aleksandra Gawrońska, dyrektor działu badań rynku mieszkaniowego w J E L, dodała, wzrosty sprzedaży odnotowano na każdym z sześciu rynków. W jej ocenie na wyniki sprzedaży wpływ miał głównie popyt gotówkowy. Na rynku paliw bez zmian, ceny gotowe na wyższy V A T. Ostatni tydzień grudnia przyniósł utrzymanie sztucznie podwyższonych cen na stacjach paliw. Dzięki temu po nowym roku zapewne nie zobaczymy natychmiastowego efektu podwyżki stawek V A T i opłaty paliwowej. Sytuacja na polskim rynku paliw pozostaje nienaturalna. Zarówno hurtowe, jak i detaliczne ceny benzyn i oleju napędowego utrzymują się na poziomach znacznie wyższych niż przed rokiem. Mimo że światowe notowania ropy naftowej i gotowych paliw już kilka tygodni temu powróciły do stanu sprzed wybuchu wojny na Ukrainie. O tej cenowej anomalii na polskim rynku paliw piszemy od końcówki listopada i od tego czasu niewiele się w tej kwestii zmieniło. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku średnia krajowa cena benzyny dziewięćdziesiątki piątki utrzymywała się na poziomie sześć pięćdziesiąt cztery złote za litr, wynika z danych B M Reflex. Takie ceny utrzymują się już pięć tygodni. Także od końcówki listopada bez zmian pozostają przeciętne ceny detaliczne oleju napędowego, który tankowano średnio po siedem sześćdziesiąt pięć za litr. L P G kosztował średnio dwa dziewięćdziesiąt pięć, czyli tyle samo co przed tygodniem. Rok temu benzyna dziewięćdziesiątka piątka kosztowała średnio pięć siedemdziesiąt pięć za litr. Za diesla płaciliśmy pięć siedemdziesiąt osiem i to pomimo obowiązywania wówczas dwudziestotrzyprocentowej stawki V A T na paliwa. Do końca najbliższej soboty stawka ta wynosi osiem procent, a od nowego roku wraca do dwudziestu trzech procent. Wraz z dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem rząd zaordynował też wysoką, przeszło trzynastoprocentową podwyżkę opłaty paliwowej. A jednak według prezesa P K N Orlen Daniela Obajtka po pierwszego stycznia paliwa mają kosztować tyle samo co obecnie. Jak to jest możliwe? Szkopuł tkwi w tym, że od tygodni płacimy za paliwa więcej niż wynikałoby to z giełdowych notowań ropy naftowej, benzyny czy oleju napędowego. Galon benzyny na nowojorskiej giełdzie jest obecnie wyceniany na około dwa dolary trzydzieści osiem centów, a jeszcze w połowie grudnia chodził po niecałe ponad dwa dolary. W dalszym ciągu są to jednak stawki zbliżone do tych ze stycznia, do czego trzeba jednak doliczyć około dziesięcioprocentowy wzrost kursu dolara do złotego. Bardzo ciekawa sytuacja, jestem ciekawy Twojej opinii i oceny sytuacji. Daj znać w komentarzu, ale popatrzmy jeszcze na to. Na rynku paliw cisza przed burzą. Jak ceny zareagują na wyższy V A T? Pomimo powrotu V A T z ośmiu do dwudziestu trzech procent wielkiego skoku cen paliw w najbliższych dniach raczej nie będzie. Aż do lutego, kiedy embargo obejmie rosyjski diesel, pisze w piątek Rzeczpospolita. Gazeta zwraca uwagę, że chwilowo Zdają się oddalać drastyczne podwyżki cen diesla, benzyn i autogazu związane między innymi z powrotem od nowego roku podatku V A T z ośmiu do dwudziestu trzech procent, czyli do poziomu sprzed tarczy antyinflacyjnej. Urszula Cieślak, analityk biura Reflex, spodziewa się, że kierowcy za litr paliwa zapłacą na stacjach co najwyżej kilkanaście groszy więcej niż dotychczas. Taki scenariusz wydaje się bardziej prawdopodobny niż wzrost rzędu złotówki wynikający z prostego przeliczenia rosnących podatków na ceny finalne, mówi gazecie analityczka. Przypomina obietnicę rządzących, że zrobią wszystko, aby kierowcy nie odczuli istotnych zmian w kosztach tankowania. Ponadto rafinerie dziś utrzymują stosunkowo wysokie marże i mają pole do ich ograniczenia, dodaje. Jej zdaniem to jednak pozorny spokój, bo kolejne tygodnie mogą być dużo trudniejsze dla wszystkich uczestników rynku. Rzeczpospolita przypomina, że od lutego wchodzi bowiem w życie embargo na import paliw z Rosji, co doprowadzi do dalszego spadku ich podaży. A wcześniej może się okazać, że zabraknie taniej rosyjskiej ropy naftowej, którą polskie rafinerie cały czas przerabiają. Wreszcie sami właściciele stacji nie będą mieli już możliwości obniżania marż. Koszty działalności rosną, ich także dotyka droga energia czy rosnące presje na zwyżki wynagrodzeń, mówi Cieślak. Exxon pozywa Unię za podatek od nadzwyczajnych zysków. Exxon wystąpił w środę do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej T S U E w Luksemburgu przeciwko decyzji Rady Unii Europejskiej w sprawie nałożenia na firmy energetyczne dodatkowej opłaty od tak zwanych nieoczekiwanych zysków, poinformował amerykański koncern naftowo-gazowy w komunikacie prasowym. No to przypomnijmy, o co chodzi. Rada Unii Europejskiej przyjęła we wrześniu awaryjny pakiet legislacyjny mający na celu rozwiązanie problemu gwałtownie rosnących cen energii. Obejmuje tymczasową daninę określaną jako opłata solidarnościowa w wysokości trzydzieści trzy procent od zysków spółek paliwowych i rafineryjnych w latach dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim, które przekraczają czteroletnią średnią historyczną z lat dwa tysiące osiemnasty dwadzieścia jeden o dwadzieścia procent. Komisja przewiduje, że może to przynieść Unii dwadzieścia pięć miliardów euro, które zostaną przeznaczone na ochronę konsumentów przed wysokimi cenami energii. No to jak mocno dotknie to tą spółkę, popatrzmy. W trzecim kwartale bieżącego roku Exxon odnotował zysk w wysokości około dwudziestu miliardów dolarów, prawie trzykrotnie większy niż rok wcześniej. Jak przypomina amerykański dziennik Wall Street Journal, ponad jedna czwarta dochodów koncernu w ubiegłym roku pochodziła z Europy. Według dyrektora finansowego firmy, cytowanego przez dziennik, nowy podatek może w przyszłym roku kosztować firmę ponad dwa miliardy dolarów. Jak oceniasz, ten podatek jest słuszny, czy też nie? Daj znać w komentarzu. Koszty wakacji kredytowych obciążą wynik brutto Santandera. Santander Bank Polska zwiększył wartość szacunku wysokości kosztów wakacji kredytowych. Wynik brutto banku w czwartym kwartale tego roku zostanie obciążony dodatkową kwotą około trzydziestu trzech milionów złotych. P G N I G Spółka P G N I G Obrót Detaliczny trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku otrzymała kolejną transzę z tytułu rekompensaty z Funduszu Wypłaty Różnicy Ceny, podał Orlen w komunikacie. No to o co chodzi? Popatrzmy. W okresie od siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku P G N I G Obrót Detaliczny otrzymał łącznie siedem miliardów dziewięćset trzydzieści cztery miliony z tytułu rekompensat. P G N I G Obrót Detaliczny jest jednym z podmiotów uprawnionych do otrzymania rekompensat na podstawie ustawy z dwudziestego szóstego stycznia tego roku o szczególnych rozwiązaniach służących ochronie odbiorców paliw gazowych w związku z sytuacją na rynku gazu. Jak informowano w styczniu, szacunkowy łączny koszt z tytułu rekompensat nie przekroczy dziesięciu miliardów złotych. Rekompensaty będą wypłacane przez Fundusz Wypłaty Różnicy Cen, do którego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku trafi czterdzieści procent środków uzyskanych ze sprzedaży w drodze aukcji uprawnień do emisji C O dwa oraz środki z Funduszu Przeciwdziałania Szkodnikowi. Unimot odstąpił od publikacji prognozy skorygowanej EBITDA na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok z powodu braku możliwości oszacowania wpływu zewnętrznych czynników oraz planowanego nabycia stu procent akcji Lotos Terminal. Przypominam, że to dosłownie ostatni moment, aby dołączyć do nas na przeglądy sektorowe, czy też do portfeli w dostępach na trzy bądź sześć miesięcy, korzystając z sylwestrowych obniżek. Popatrzmy na nastroje, jakie panują w tym momencie na globalnych rynkach. Indeks strachu pokazuje nam poziom trzydzieści sześć. Rynki cały czas są wystraszone. Popatrzmy, jak to wygląda globalnie. I tutaj widzimy, że w dniu dzisiejszym wszystkie poszczególne giełdy, tak jak wczoraj cieszyły się, dzisiaj kończą niestety na minusach. Tak więc wyprzedaż zalała te rynki. Nie ma jakichś spektakularnych spadków, ale widzimy, że właśnie w ten sposób kończymy dzisiejszy dzień. Jeżeli chodzi o interwał tygodniowy, to popatrzmy, jak to wygląda z tej perspektywy, bo już tu jest troszkę lepiej. Na przykład w Brazylii mieliśmy nawet dosyć ciekawe odbicia, ale w większości, popatrzmy, i tak i tak dominuje niepewność. A z racji tego, że kończymy również miesiąc, to popatrzmy, jak to wygląda w interwale miesięcznym i tutaj już z tej perspektywy, popatrzmy, bardzo ładnie prezentują się Chiny, bo mamy potężne dwucyfrowe wzrosty. Warto sobie to zatrzymać i tutaj dostrzec spółki, które rosną ponad dwadzieścia, trzydzieści, nawet widzę spółkę pięćdziesiąt siedem procent, ale mamy również takie, które znacząco straciły i je też możemy tutaj monitorować. No to skoro skończył nam się rok, no to zobaczmy sobie, jak to wygląda z perspektywy roku. I tutaj już aż tak mocno optymistycznie nie jest, bo mamy też spółki, które potężnie się przeceniły. Popatrzmy, to jest Tajwan. Mamy potężne spadki. Tutaj, jeżeli chodzi o poszczególne spółki w Indiach, też mamy dosyć dynamiczne zachowania. I jeżeli chodzi o perspektywę roku na rynku chińskim, widzimy, że są naprawdę bardzo ciekawe wzrosty, nawet spółki widzę niektóre ponad osiemdziesiąt procent. Na rynku japońskim również ciekawie. Rynek europejski aż tak ciekawie się na tym tle nie prezentuje. Wiadomo dlaczego i co się dzieje za naszą wschodnią granicą. Irlandia tutaj bardzo mocno wyprzedała akcje, popatrzmy, i pozostałe rynki tak jak widać. No to nawet tutaj widzę, że w Brazylii mamy spółkę sto siedemdziesiąt dwa procent i to są topowe spółki, pamiętajmy, skoro tutaj się znajdują. No to zerknijmy w takim razie, co ciekawego dzieje się na S and P pięćset w tym momencie. Pamiętajmy, sesja cały czas trwa w najlepsze i czy właśnie w takich nastrojach Ameryka będzie chciała zamknąć ten rok? Zobaczymy, bo sesja jeszcze trwa. Jak na razie większość sektorów pod dyktando spadków, w tym takie znane spółki jak na przykład Amazon traci jeden i trzy dziesiąte, Google jeden i sześć, Meta jeden i trzy, Netflix ponad jeden procent czy Microsoft jeden i trzy dziesiąte. I też zróbmy to samo, czyli popatrzmy na tygodniówkę i tutaj w perspektywie tygodnia widzimy, że większość sektorów na zielono, ale mamy potężne przeceny na przykład na spółce Tesla ponad jedenaście procent, Amazon trzy procent, Apple cztery i trzy czy na przykład Nvidia jedenaście i pół. Popatrzmy z perspektywy miesiąca, jak to wygląda. I tutaj Tesla w miesiąc straciła trzydzieści dwa procent, Amazon osiem dziewięćdziesiąt dwa, Google siedem procent, Meta zyskała dziewięć i osiem, co ciekawe. Jeżeli chodzi o Apple, osiem procent na minusie i też zerknijmy sobie na rok, żeby już obraz był pełny. I Microsoft stracił prawie trzydzieści procent, Apple dwadzieścia siedem procent, Tesla sześćdziesiąt sześć procent, Amazon pięćdziesiąt procent, Google prawie czterdzieści procent, Meta sześćdziesiąt cztery procent, Netflix pięćdziesiąt dwa procent. Jednym słowem dzieje się, ale oczywiście popatrzmy na sektor energetyczny, bo tutaj sytuacja wygląda zupełnie inaczej. I popatrzmy na te spółki, które rosną nawet ponad sto procent, jak widzimy osiemdziesiąt procent, tak więc to nie jest tak, że wszystkie sektory były dotknięte wyprzedażą na rynku amerykańskim. Jak widzimy, jakieś ciekawsze kąski również się tutaj znalazły. No to popatrzmy na topowe indeksy. I tutaj z tej perspektywy widzimy, że jeżeli chodzi o ropę, ona w tym momencie drożeje. Baryłka kosztuje osiemdziesiąt trzy dolary osiemdziesiąt trzy centy. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, to widzimy, że wczorajsze wzrosty zostały w tym momencie również wyciągnięte, ale w dół, trzynaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem punktów. S and P pięćset również próbuje znieść te wczorajsze wzrosty. Zobaczymy, jak im to wyjdzie. Sesja cały czas trwa, trzy tysiące osiemset piętnaście punktów. Również Nasdaq cofa dziesięć tysięcy osiemset czterdzieści punktów w tym momencie. Dow Jones cofa trzydzieści dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt punktów i Russell, małe spółki, delikatny minus jak na razie tysiąc siedemset pięćdziesiąt sześć punktów. Jeżeli chodzi o metale, srebro w zatrzymaniu, popatrzmy jaki shake niepewności, dwadzieścia trzy dolary osiemdziesiąt cztery centy za unc-, za uncję, złoto, jak widzimy tutaj również tysiąc osiemset osiemnaście dolarów za uncję i mamy delikatny plusik. Frank, jeżeli chodzi o waluty, dzisiaj drożeje cztery siedemdziesiąt cztery, funcik w zatrzymaniu, delikatny minusik jak na razie pięć dwadzieścia siedem, euro na plusie cztery sześćdziesiąt osiem i dolar na delikatnym plusiku cztery trzydzieści osiem. Euro dolar, jak widzimy, delikatny plus jeden zero sześć. No to popatrzmy, jak radzi sobie kolejny ważny rynek, czyli oczywiście rynek krypto. Tutaj Bitcoin, popatrzmy też, konsoliduje cały czas na tych samych podobnych poziomach. szesnaście i pół tysiąca kosztuje w tym momencie jeden Bitcoin. No to popatrzmy na skrajności. Jeżeli chodzi o strach, indeks strachu i chciwości na rynku kryptowalut, to wynosi on dwadzieścia osiem, a w topowej dziesiątce Bitcoin spada sześć dziesiątych w ciągu doby, Ethereum pięć pięćdziesiąt cztery setne w ciągu e, ostatniej doby na minusie, tysiąc sto dziewięćdziesiąt cztery dolary kosztuje sztuka, czy na przykład Binance Coin traci pół procenta, dwieście czterdzieści pięć dolarów kosztuje sztuka. Największe skrajności to O K B, który rośnie trzy i pół procenta, czy Solana dwa procent na plusie, ale jak widzimy, wzrostów bardzo skromna ilość. Z drugiej strony pierwszy projekt traci czternaście i pół procenta, Neutrino, czyli stablecoin, przypominam, dziewięć procent w dół, a widzimy, że P E G u w ogóle nie trzyma, mamy trzydzieści dziewięć centów, Flow sześć siedemdziesiąt trzy na minusie, czy Quant sześć siedemnaście, a w interwale tygodniowym widzimy, że BitDAO zyskało najmocniej, bo po osiemnaście procent, potem O K B trzynaście, dziesięć, I C P, a największe spadki to Neutrino trzydzieści procent, Hex dziewiętnaście procent, czy na przykład Solana osiemnaście procent, F T X Token osiemnaście procent. No to popatrzmy, jak na tym tle radzi sobie G P W, bo sesja już ostatnia w tym roku za nami. Rozpoczynamy od pierwszego zestawienia, czyli spółki z WIG Ukrainy. Tutaj Cool Energy dzisiaj zaliczyło potężnie ciekawą sesję. trzynaście procent na plusie. Mikiant trzy i pół traci dzisiaj K S G Agro jeden i osiem. Największy obrót generuje Kernel, który rośnie o dwa i dwadzieścia siedem setych na plusie, Bańka na obrocie. Na spółkach, em, zgłoszonych przez widzów pod roczną obserwację Rank Progress cztery i osiem na plusie, Polimex trzy i pół na plusie, Rafako traci jeden siedem, jeden trzy Vigo i największy obrót generuje tutaj P K N Orange czterdzieści baniek, P Z U trzydzieści jeden i skoro rok nam się zakończył, to dziękuję za zgłoszenia, dziękuję, że mogliśmy obserwować tą listę przez ten cały rok, tak więc zamykamy i zapominamy. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje na WIG Energii, tutaj Enea zyskuje cztery i trzy dziesiąte procent, Kogeneracja trzy procent, tracą trzy spółki, C S, P E P, Onde delikatnie poniżej zera na minusie. Największy obrót generuje P G E dziesięć milionów. Na spółkach dywidendowych pięć procent Otlog na plusie, Team jeden dziewięć, jeden sześć Ciech, tracą dwie, Bowim jeden cztery, jeden sześć X B S Prolog. Na spółkach gamingowych Movie Games V R jedenaście procent na plusie, Hydra dziesięć, dziesięć C F G, Asmodee osiem trzydzieści trzy. Przypominam, że tutaj mamy najliczniej reprezentowany sektor na G P W, ponad, ponad osiemdziesiąt spółek i też potężną ilość będę przygotowywał na weekendzie do przeglądu sektorowego, tak więc jak Cię to interesuje, to tam Cię zapraszam. Pixel Crow siedem osiemdziesiąt siedem na minusie, D T X pięć czterdzieści jeden, SimFabric cztery pięćdziesiąt siedem na minusie i liderzy obrotu jest to w dniu dzisiejszym oczywiście Król C D Projekt, który rośnie o sześćdziesiąt, obrót to dwadzieścia milionów. Playway trzysta, dwa siedemset T S Games, Huge dwa czterysta i Bańka dziewięćset jeden bit. Sam indeks rośnie o dwie dziesiątki, zamyka się na kursie szesnaście tysięcy osiemset szesnaście punktów. No to popatrzmy, jak kończymy na shortach ten rok. Jeżeli chodzi o rejestr krótkiej sprzedaży, to widzimy, że tutaj cały czas sześć shortów siedzi na C D Projekcie, dodatkowo Dino, Allegro, T S Games, G P W. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje na sektorze bankowym, no to popatrzmy, że Getin dzisiaj rośnie o cztery procent, Handlowy dwa procent, Alior trzydzieści pięć setnych, Santander bez zmian, a traci najmocniej I N G jeden dwa, jeden procent P K O S A. Liderzy, jeżeli chodzi o obroty, to P K O B P czterdzieści trzy miliony, dwadzieścia jeden P K O S A, sam indeks spada o siedemdziesiąt dwie setne, sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt jeden punktów na zamknięciu. Na O Z E G-Energy rośnie o osiem procent, Remers Foral siedem cztery, Sundragon trzy i dziewięć procent, a największe spadki notuje Solar Innovation, czyli Ciasteczka siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, Fotovolt sześć siedemdziesiąt dwa czy EcoBox cztery i pół procent. Liderzy z obrotu to Sundragon, Bańka trzysta, Sanex osiemset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. No to popatrzmy, jak poradziły sobie poszczególne indeksy. Tutaj Moto jeden przecinek sześć na plusie, spożywka półtora procent, z dużych indeksów M WIG czterdzieści zamyka się na sześćdziesiąt trzy setne na plusie, cztery tysiące sto pięćdziesiąt cztery punkty. Jeżeli chodzi o kolejny ważny indeks, to popatrzmy, co tutaj mamy. S WIG osiemdziesiąt traci dzisiaj trzydzieści dwie setne, siedemnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt sześć punktów na zamknięciu i jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, strata wynosi pięćdziesiąt siedem setnych procent, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa punkty. Niestety nie udało się zamknąć tego roku na poziomie tysiąc osiemset ponad punktów. Najmocniej tracącym w dniu dzisiejszym indeksem jest Info jeden trzydzieści sześć czy M S Fin zero osiemdziesiąt dwa. W szczegółach WIG dwadzieścia w dniu dzisiejszym widzimy, że tylko sześć spółek w zielonych barwach. Jest to J S W dwa siedem, P G jeden osiemnaście, a największe straty notuje Allegro półtora procent, C C C jeden cztery czy jeden trzy Kenty. Na spółkach pod względem obrotu liderem P K O B P czterdzieści trzy miliony, Orlen czterdzieści, ale jak widzimy dzisiaj ostatnia sesja i skromne obroty. Jeżeli chodzi o spółki z M WIG czterdzieści, popatrzmy. Tutaj największe wzrosty to Bogdanka kosmicznie, więc rośnie dwadzieścia dziewięć procent, Bumek pięć procent czy Enea cztery trzydzieści pięć, a największe spadki LiveChat trzy dwadzieścia pięć czy Comarch trzy dziewiętnaście. Liderzy obrotu to Bogdanka czterdzieści dwa miliony. Jeżeli chodzi o S WIG osiemdziesiąt, popatrzmy, co tutaj ciekawego się dzieje, bo widzimy, że mamy Coal Energy, który rośnie o trzynaście i trzy dziesiąte procent, Airbud pięć sześćdziesiąt dwa czy Comp cztery i pół, a liderzy spadku to Ferro jedenaście procent, Vercom pięć pięćdziesiąt siedem, liderzy obrotu Biomet Lublin dziewięć sto czy trzy trzysta, trzysta oczywiście Playway. Na New Connectie popatrzmy, co się dzisiaj wyprawiało. Prefak czterdzieści trzy procent na nowym obrocie, Betomax czterdzieści dwa, Eurosnack dwadzieścia trzy, Formobility dwadzieścia jeden, Gier Media dwadzieścia jeden, tak więc popatrzmy, jakie mamy ciekawe dwucyfrowe wzrosty w dniu dzisiejszym na New Connectie, których też, jak widzimy, nie brakowało. No ale pewnie spadków również, tak więc zerknijmy, co dzisiaj traciło najmocniej na New Connectie. I widzimy, że S cztery E traciło aż szesnaście procent, Partner jedenaście, dziesięć, Tamex czy kolejna spółka dziesięć procent. No to popatrzmy, co się ciekawego dzieje w tym momencie pod względem obrotów, czy jakaś spółka przekroczyła milion, czy też nie. I widzimy, że takiej spółki mamy jedną, Sundragon Bańka trzysta. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, popatrzmy, co tutaj się ciekawego wyprawia. Widzimy, że Bogdanka kosmicznie rośnie o prawie trzydzieści procent, czterdzieści dwa miliony obrotu, Cool Energy trzynaście procent na plusie, Nando Grupa dziewięć trzydzieści czy Złe osiem trzydzieści siedem. To są największe wzrosty w topowej, mówię na szerokim rynku oczywiście. Największe spadki to Ferro straci na bańce obrotu jedenaście procent, M P W S S siedem dwadzieścia dziewięć, Harper pięć dziewięćdziesiąt dwa czy Vercom pięć pięćdziesiąt siedem. Na dużym obrocie na przykład Playway cztery procent w dół, trzy miliony na obrocie. Jeżeli chodzi o obrót, spółki Expoza z WIG dwadzieścia, czy mamy coś wysoko? Popatrzmy.
Biomet Lublin się mieści na pierwszym ekranie. No to popatrzmy, jak wyglądają te indeksy. Bo widzimy, że niestety nic się nie wydarzyło i ta konsola cały czas trwa na indeksie szerokiego rynku. Nic nie powalczyliśmy z tym, tym górnym ograniczeniem tego range'a, to więc oto toczy się gra i z tym nastrojem wchodzimy w nowy rok. Kluczowy poziom wsparcia to jest pięćdziesiąt pięć tysięcy punktów. Jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, też wkraczamy w tym samym range'u, w którym się znajdowaliśmy wcześniej. Tak więc tysiąc osiemset nie zostało pobite na zamknięciu, bo o tym mówimy i to jest cały czas wyznacznik nam oporu, czy też próby potem jakiegoś ciekawszego ataku, czy ten WIG dwadzieścia będzie się rozpędzał w przyszłym roku. Wszystko w rękach inwestorów. S WIG osiemdziesiąt po oczywiście dynamicznym zejściu korekcyjnym poniżej osiemnastu tysięcy punktów. Mamy próbę ataku siedemnaście i pół nieudaną, odpadnięcie, no ale piłeczka cały czas w grze, dopóki nie wybijemy się poniżej tego poziomu minimum ostatnio wyznaczonego, to piłeczka cały czas jest w grze, że być może ruch powrotny na osiemnaście ma szansę się wykonać. Jeżeli chodzi o M WIG czterdzieści, tutaj mamy cały czas obszar range'a rozgrywany cztery tysiące dwieście istotnym oporem, który przez ostatnie miesiące, nie, tygodnie nie był po prostu przebity przez rynek, a cztery tysiące jako kluczowy poziom wsparcia i te poziomy powinniśmy sobie obserwować. Jestem bardzo ciekawy Twojej opinii obecnej sytuacji rynkowej. Daj znać, co ciekawego dostrzegłeś, czego się spodziewałeś, czego się spodziewasz w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jaką masz taktykę na ten przyszły rok i czy to będzie dobry, pozytywny rok dla inwestorów, czy też nie. Tak więc koniecznie daj znać w komentarzu. Również jakiś materiał będę podrzucał na moim drugim oczywiście kanale, gdzie poruszamy tematykę typową giełdową i oczywiście przypominam, że to już jest ostatni dosłownie moment, żeby z tych obniżek na trzy czy też sześć miesięcy skorzystać, aby do nas dołączyć. Trzymaj się, udanej imprezy sylwestrowej, wszystkiego najlepszego w nowym roku, chociaż systematycznie będziemy się słyszeć, bo ja normalnie w weekend pracuję. Pozdrawiam, na razie, hej.